W rozegranym awansem meczu siedemnastej kolejki pierwszej ligi piłki ręcznej mężczyzn S M S Z P R P Gdańsk podejmował beniaminka rozgrywek A Z S U K W Bydgoszcz. Spotkanie to było niezwykle istotne szczególnie dla przyjezdnych, mimo że obie drużyny znajdują się w strefie zagrożonej spadkiem. Szkole Mistrzostwa Sportowego jako zespołowi szkoleniowemu relegacja jednak nie grozi, podczas gdy akademikom ewentualne zwycięstwo mogło przedłużyć nadzieję na zachowanie miejsca na zapleczu Superligi. Początek spotkania upłynął pod znakiem wyrównanej walki i naprzemiennie zdobywanych bramek. Pierwszą przewagę dwóch trafień uzyskali dopiero w dziewiętnastej minucie meczu gospodarze. Chwilę później odskoczyli na cztery gole przewagi, ale pierwszą połowę zakończyli tylko z dwiema bramkami więcej na koncie przy wyniku dwanaście dziesięć. Po przerwie ekipa z Bydgoszczy zaczęła lepiej bronić i to przełożyło się na rezultat. Goście najpierw doprowadzili do wyrównania, a następnie na niespełna kwadrans przed końcem spotkania osiągnęli przewagę dwóch goli. Cztery minuty przed ostatnim gwizdkiem sędziego znów prowadził S M S jedną, a na pięćdziesiąt dziewięć sekund przed końcem dwiema bramkami. Czas wzięty przez szkoleniowca A Z S-u nie pomógł jego podopiecznym. Zdobyli tylko jedną bramkę i ulegli Szkole Mistrzostwa Sportowego dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech. Trener licealistów nie wyglądał jednak po meczu na kogoś, kto właśnie odniósł zwycięstwo.
Nie myśleliśmy, że to będzie w takich okolicznościach, bo nie powinno się tak grać i tutaj nie wiem, no mogę mieć pretensje do podstawowych zawodników, do takiego pierwszego składu. Ciężko się gra z taką drużyną, ale to nie jest żadne usprawiedliwienie i uważam, że to my zagraliśmy bardzo słabo i, i nie można grać takich meczów i chłopaki już, to nie jest pierwszy raz, już po raz kolejny powinni się nauczyć, że swoją pracę powinno się wykonywać dobrze, a nie, a nie na, po łebkach.
Czy porażka z S M S-em była przysłowiowym gwoździem do trumny dla akademików z Bydgoszczy?
Nie, no nic się nie zmienia. No. <laughs> Powiem tak, nie wygraliśmy dzisiaj, ale byliśmy już bardzo blisko. Potrzebujemy przełamania. Mam nadzieję, że za półtora tygodnia u siebie z Grunwaldem wygramy i pójdzie jakaś pozytywna seria zwycięstw i na razie nie przekreślamy swoich szans w walce o utrzymanie. Wydaje mi się, że musimy wygrać kilka meczów z tymi, z tymi zespołami z dolnej części tabeli i zrobić kilka niespodzianek i może, może się uda.
S M S dzięki temu zwycięstwu wskoczył na jedenaste miejsce w tabeli. W siedemnastej kolejce spotkań drugi gdański zespół Wybrzeże podejmie na własnym parkiecie Warmię Olsztyn, a gdyńska Spójnia na wyjeździe zmierzy się z A Z S-em Uniwersytetu Warszawskiego.